W filmie Jana Jakuba Kolskiego gram Kordulę, towarzyszkę Maszeńki.
Gram Mirka, tatę Maszeńki. I jestem z tego bardzo dumny.
Gram Maszeńkę, która pokazuje ludziom, jak ważne są marzenia.
Gram księdza Pietrygę, e, dziwnego, wytatuowanego księdza, który mieszka w Bieszczadach i dba o swoje owieczki.
Masz jeszcze jakieś problemy? Chcesz o nich powiedzieć Panu Bogu? To przyjdź do kościoła.
Porzucenie pracy. Trudno powiedzieć, żeby pani miała dobre referencje.
Kordula to jest twarda sztuka. E, pozornie na pewno, ale właściwie im słabsza, tym twardsza i dlatego to jest takie irytujące.
Możemy ci zmienić rysunek?
Poczekaj, nie pchaj mnie!
No idź. Ja i Maszeńka jesteśmy podobne. Jesteśmy obydwie optymistkami i jesteśmy lokomotywą, a nie wagonikami. Bierzemy sprawę w swoje ręce, a nie, nie jesteśmy ciągnięte przez kogoś, żeby coś zrobić.
Tata ma dzisiaj imieniny.
A jakoś nie widzę solenizanta.
W danym momencie swojego życia niestety jest słaby, jest na dnie. Się okazuje, że mógłby stracić te swoje serce, serduszko, tą córeczkę, która została mu na świecie, no to jest w stanie zrobić wszystko, żeby jednak pokazać, że ją strasznie kocha i że miłość jednak zwycięży.